Tajemniczy władcy minionych stuleci wzbudzają obecnie ogromne zainteresowanie. Niewątpliwie jednym z takich władców jest jedna z największych postaci w historii biblijnej. Legendarny król Salomon, który władał Izraelem 3000 lat temu. Król Salomon słynął z wielkiej mądrości, z jaką rządził swoim krajem. Na lata jego panowania przypada największa świetność monarchii hebrajskiej. Jeśli jesteście ciekawi, co król Salomon miał do powiedzenia, oglądajcie ten odcinek do końca. Zapewniam, że król Salomon dostarczy wam nie tylko wiele mądrości, ale też zainspiruje was do lepszego życia. Jednak zanim poznamy jego słowa i niezwykle trafne cytaty, poznajmy przypowieść o jego pierścieniu.
Panowanie nad rozległym królestwem z setkami tysięcy podwładnych to niezwykle trudne zadanie. Królem Salomonem, synem i następcą króla Dawida, często targały skrajne uczucia. Był najpotężniejszym człowiekiem w królestwie, ale na jego barkach spoczywała wielka odpowiedzialność. Był otoczony wieloma ludźmi, doradcami i generałami, ale jednocześnie czuł się samotny. Z tego powodu mądry król postanowił posiąść wiedzę o tym, jak utrzymać swój nastrój i swoje uczucia w ryzach, aby nie targały nim emocje i nie wpływały na jego osąd. Któregoś dnia król wezwał do siebie swoich doradców i zażądał: wykujcie dla mnie pierścień. Chcę, aby ukryto w nim przesłanie, które pomoże mi w nagłej potrzebie. Musi być uniwersalne, aby sprawdzało się w każdych okolicznościach. Chcę, by w czasach klęski i smutku wspierało mnie, a w czasach triumfu i wygranej uczyło pokory i wstrzemięźliwości. By przemawiało do mnie, zarówno gdy jestem na dnie, jak i gdy jestem na szczycie. Tygodnie i miesiące mijały. Wielcy uczeni i mędrcy z całego królestwa szukali uniwersalnego przesłania. W końcu znaleźli odpowiednią sentencję, która mogłaby wesprzeć króla niezależnie od okoliczności. Zanieśli pierścień przed oblicze władcy, mówiąc mu: Królu Salomonie, oto twój pierścień. Mamy jednak prośbę. Załóż go na palec, nie czytając teraz przesłania. Sięgnij po nie tylko w czasach rozpaczy, gdy wszystko inne zawiedzie, a twój umysł spowiją czarne myśli lub w czasach zwycięstwa i dobrobytu, gdy będziesz bliski pychy i próżności. Król zgodził się i przez lata nie zdejmował pierścienia. Wkrótce jednak królestwo Izraela dotknęły susze i nieurodzaj. Przyszedł głód, a wraz z nim zaraza. Śmierć dotknęła co trzeciego obywatela jego kraju. Król był zrozpaczony. Otworzył dla swojego ludu królewskie spiżarnie. Za rezerwy z królewskiego skarbca kupował z dalekich krajów jedzenie oraz sprowadzał medyków i lekarstwa. Pomimo zaangażowania w zwalczanie głodu i zarazy, poddani nadal umierali.
Król powoli tracił nadzieję. Pewnego dnia, siedząc zrezygnowany na tronie, myślał, co może jeszcze zrobić i zaczął bawić się pierścieniem. Nagle przypomniał sobie o tajemniczej sentencji, którą kazał wyryć na pierścieniu lata temu. Zdjął go i przeczytał napis umieszczony po wewnętrznej stronie. Napis głosił: to minie. I tak się stało. Spadł deszcz, minął nieurodzaj, głód i zaraza. Ludzie przestali umierać. Z czasem wszystko wróciło do normy, a kraj znów zaczął rozkwitać. Lata mijały. Król zyskał sławę i bogactwo, a jego mądrość zapewniła mu szacunek wśród ludu i innych władców. Król wygrywał wszystkie bitwy i poskromił swoich największych wrogów. Poznał piękną księżniczkę i wziął ją za żonę. Król był szczęśliwy i czuł dumę ze swoich osiągnięć. Pewnego dnia, gdy jego żona poszła spać, wyszedł na balkon, spojrzał z góry na swoje piękne miasto i przypomniał sobie o pierścieniu. Zdjął go i przeczytał sentencję wyrytą we wnętrzu pierścienia. To minie, bo wszystko w końcu przemija. Doradcy króla Salomona znali tą jedną wielką mądrość: przez cokolwiek teraz przechodzisz, to też minie.
Wiele rzeczy dzieje się poza naszą kontrolą. Czy mówimy o rzeczach z prozy codziennego życia, jak kłótnie z partnerem czy problemy w pracy, czy też o sprawach poważniejszych, jak utrata zdrowia, problemy finansowe czy strata bliskiej osoby. Na wiele rzeczy nie mamy wpływu, ale na jakie przeżywamy emocje i jak je interpretujemy, już tak. Pamiętajmy mądrość, która pomagała królowi Salomonowi. Wszystko z czasem przemija. A będzie żyło się nam lepiej i mądrzej. A teraz wysłuchaj niesamowitych 34 cytatów, przepełnionych prastarą mądrością. Słowa te pochodzą z ust samego króla.
Lepsza kromka suchego chleba i przy tym spokój, niż dom pełen mięsa, a przy tym kłótnie. Twoja dusza jest żywiona, kiedy jesteś dobry, niszczysz ją zaś, gdy jesteś okrutny. Gdy głupi milczy, za mądrego poczytany bywa. Jeden człowiek udaje bogatego, ale nic nie ma. Inny udaje biednego, posiadając wielkie bogactwo. Mądrość buduje dom, głupota własną ręką go obala. Albowiem miłość mocna jest jak śmierć, a jej żar jest żarem ognistym. Bezmiar wód nie ugasi miłości, ani strumienie jej nie utopią. To, co było, będzie znowu, to, co zostało zrobione, będzie zrobione ponownie. Pod słońcem nie ma nic nowego. Bogactwo to twierdza w wyobraźni bogacza. Wewnętrzny duch może znieść każdą chorobę. Ale kto może znieść chorą duszę?
Wszystkie rzeki wpadają do morza, jednak morze nigdy nie jest pełne. Jeżeli coś kochasz, daj mu wolność. Jeżeli wróci do ciebie, jest twoje. Jeżeli nie wróci, oznacza to, że nigdy od początku twoje nie było. Kto sieje sprawiedliwość, ma zapłatę stałą. Niewiasta piękna, a głupia jest jak kolce złote w pysku świni. Nie zazdrość gwałcicielom i nie obieraj sobie ich dróg. Nie ma człowieka władczego nad wiatrem i nad śmiertelną godziną nie ma władzy i urlopu nie ma na wojnie i nie poratuje nikczemność bezbożnych. Kto zachowuje usta swoje, ten strzeże duszę swoją, a kto szeroko odkrywa usta, temu kłopoty. Nie słuchaj chytrości niewieściej, bo jako plaster miodu jej wargi, a gardło jej gładsze niż oliwa, lecz ostatnie jej rzeczy gorzkie, jak piołun i ostre jak miecz. Ozdobą młodzieńców jest ich siła, urokiem starców siwizna. W ślad za pychą nadciąga pohańbienie, mądrość jest z pokornymi. Wszystko ma swoją godzinę i czas, każdej sprawie pod niebem. Czas urodzić się i czas umierać, czas niszczyć i czas budować, czas rzucać kamienie i czas składać kamienie, czas milczeć i czas mówić. Obiecałeś, zrób. Lepiej nie obiecać, aniżeli obiecać i nie robić. We dwójkę być lepiej, aniżeli jednemu, bo jeśli upadną, jeden drugiego podejmie, ale biada, jeśli jeden upadnie, a żeby podjąć go nie ma drugiego. A nawet jeśli dwoje leżą, to ciepło im, bo jednemu jak się ogrzać? Kto kopie jamę, ten upadnie do niej i kto popycha w górę kamień, do tego on wróci. Nie ma większego dobra, aniżeli cieszyć się swoim dziełem. Na ustach rozumnych jest mądrość, na grzbiecie głupca kij. Nie pomoże bogactwo w dzień gniewu, prawda uratuje od śmierci. Rozsądny widzi nieszczęście i chowa się, a niedoświadczeni idą naprzód i są karani. Głównie mądrość, nabywaj mądrość i całym twoim majątkiem nabywaj rozsądek. Gniew jest okrutny, niepokonana furia, ale kto może stanąć przed zazdrością? Kto znajduje się między żywymi, dlatego jest jeszcze nadzieja.
Nienawiść wznieca kłótnie, ale miłość pokrywa wszystkie grzechy. I przy śmiechu czasami boli serce, i końcem radości bywa smutek. Przyjdzie pycha, przyjdzie i zhańbienie, ale z pokornymi jest mądrość. Mniejsze z dwóch rodzajów zła nadal jest złem.
W Biblii opisana jest historia związana z niezwykłą mądrością i przenikliwością króla. Pewnego dnia przed jego oblicze przyprowadzono dwie nierządnice. Każda z nich była matką niemowlęcia. Niestety jedno niemowlę zmarło i kobiety spierały się o to, czyje. Każda kobieta mówiła, że jej dziecko żyje. Dlatego Salomon wystawił je na próbę. Zaproponował, aby rozciąć niemowlę na dwie połowy, aby każda kobieta otrzymała po połowie dziecka. Wtedy prawdziwa matka zaprotestowała i zaczęła błagać króla o zmianę wyroku. Wolała oddać swoje dziecko, niż pozwolić, by umarło. Po tym czynie Salomon poznał, że to ona była matką dziecka i oddał jej niemowlę. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów, zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. A teraz zapraszam Cię na cytaty Jana Kaczkowskiego lub Tomasza z Akwinu.